Słuchajcie, w programie Na osi szykuje się nowy duet, czyli można powiedzieć młode pokolenie ze starszym pokoleniem. Będziemy rozmawiać o oldschoolowych, nie wiem czy to tak nazwać, o bohaterach szos tamtych lat.
Tak, tamtych lat.
Tamtych lat.
Właśnie, chcieliśmy tu właśnie coś powiedzieć o tamtych samochodach ciężarowych, nie tylko ciężarowych, ale o autobusach i kierowcach, którzy jeździli.
Samochodach, autobusach.
Czuję się, jakbym był pomocnikiem kierowcy, bo siedzę z prawej strony na fotelu kierowcy.
Tak, bo przedtem byli pomocnicy kierowcy.
No.
Pamiętam, jak jechaliśmy zawsze nad morze. Pamiętasz autobus Sanos?
Tak, pamiętam.
Sanosy. Uwielbiałem jeździć Sanosami.
Tak, ale on fajnie hamował, pamiętasz? Jak on wył tak.
Tak, tak, ale
Te hamulce były jakieś takie, że Sanos jak z górki zjeżdżał, to chyba już może jakiś tam był nie retarder, ale hamulec górski chyba silnikowy.
A on miał retarder? Rozumiem, rozumiem. A Sanos to był jugosłowiański, tak? Na licencji czego to było, czy to było ich?
Jugosławiański, tak. To był chyba, tam chyba silnik MAN-a był w Sanosie.
Mhm.
No i w tym drugim tam to też był jugosławiański i też miał silnik MAN-a, tylko mniejszy.
Ale przepięknie jechał ten samochód, znaczy ten autobus, on płynął.
Chyba w Orbisach były tamy.
I pamiętam, jak nad ranem kierowcy zawsze się zmieniali. I to nie było, że kierowcy stawali, tylko po prostu puścił kierownicę, cyk i się wymienili.
Tachografów nie było.
Nie, właśnie, nie było tachografów, tak.
Znaczy on miał tachograf, ale nikt tego nie korzystał w ogóle.
Tak, ja byłem właśnie zdziwiony zawsze, że kurczę, no puścił kierownicę, cyk i zawsze, <laughs> no, przesiadali w czasie jazdy.
No. <laughs> Przesiadali w czasie jazdy, tak, z pełnym autobusem ludzi.
Pełnym autobusem ludzi i nikt nie miał pretensji, no.
<laughs> No dokładnie.
Wiadomo, że tak nie wolno, ale ten...
No.
I bardzo zawsze lubiłem siedzieć na silniku z tyłu. Lubię słyszeć mruk silnika.
To był drugi kierowca, to był, to nie? No to w tamie był z tyłu silnik, a chyba w Sanosie chyba był leżący.
No, no, no.
W jednym z nich był leżący silnik, nie pamiętam.
Nie pamiętam, bo on miał wloty z tyłu, te takie, wiesz, takie wloty, coś jak Setra ma i tak ten.
Tak. Tak. No ale w jednym z tych autobusów był leżący silnik.
No, takie mam właśnie wspomnienia.
No. No tak było, tak było. I to były takie piękne autobusy, bo to były tak zwane, można powiedzieć, wystawowe, reprezentacyjne, co nie?
Tak, tak, tak.
One były tam troszeczkę zachodem pachniały, no także, że tego, ale teraz przejdźmy do tych autobusów naszych. No weź Autosana, Jelcza, no, no, no.
Jelcz PR 110 Lux. Lux, bardzo fajny autobus. Mieliśmy na PKS-ie, jedyny był PR 110 Lux, to był wycieczkowy, to taki był cukiereczek.
Ale on miał te szybki jeszcze nad szybami chyba, na zakrągleniach.
Wiesz co, chyba tak, ale powiem Ci, że to była taka perełka, jedyna, która jeździła tylko z wycieczkami.
Mhm.
On był piękny, on miał zawsze nowe części.
No bo to... A ty wiesz, że ja takim jechałem kiedyś jako kierowca, tak?
Tak?
Pojechałem sobie jako kierowca, pojechaliśmy na grzybobranie, chyba jakieś zielonogórskie. W tamtą stronę jeszcze było ok, ale z powrotem katastrofa, katastrofa.
Rozumiem.
Ja po prostu powiedziałem, ja już nigdy nie będę Kierowcą autobusu. A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Dlatego, że co chwilę przystanek, to ty jeden sika, drugi sika, trzeci marudzi, czwarty znowu gdzieś się przewrócił, bo oni cały czas pili, no.
No tak jest, no. A przywiozłeś komplet? Wszyscy byli?
Wszyscy byli, może ciężko było z wysiadaniem, bo część trzeba było wynieść <laughs> z tego grzybobrania.
Nikogo nie zgubiłeś. <laughs> Rozumiem, no.
I także powiem wam, że kierowca autobusu to miał przerypane, no, w tamtych latach.
No. Przerypane miał, ale zawsze kosz
Ale powiedz w mrozach, jak było z odpalaniem tych autobusów?
z odpalaniem, o mrozy. Mrozy to jest historia w ogóle taka.
No. Bo ty pracowałeś wtedy w PKS-ie chyba, to nie?
Tak, w PKS-ie w latach, to był 98, 2000 rok, 2 albo 3 lata pracowałem i jak przyszła zima, no to do pracy się jeździło na szóstą. Na szóstą wiadomo i wszystkie te autobusy stały.
No.
Mróz był siarczysty, bo minus 16, takie mrozy były, ja pamiętam.
To musiałeś o 5:00 chyba zaczynać.
No, tak <laughs> szybko uwijaliśmy się naprawdę przy tych autobusach, no i paliliśmy je, mieliśmy takie jakby kawałek drewna, na koniec szmata owinięta,
Aha. No niekoniecznie drewno mógł być tutaj zamoczone w ropie, tak?
albo w ropie i chodziłeś z takimi pochodniami.
No.
Wszyscy wyglądali jak ludzie pierwotni.
I do tego jeszcze matka.
Tak, i matka, matka.
A wiesz, co to matka była? Wiesz co to, no.
No oczywiście, że tak.
Taki wózek, dwa akumulatory, 24 V, tak.
Tak, na kółkach. I powiem ci <laughs> jedno, że zawsze nie było powietrza w tych kołach, bo zawsze musiałem pompować.
No tak, tak, tak.
Bo zawsze schodziło. Nikomu się nie chciało tego naprawić.
No, a bo to tak było. Ale o kołach to w drugim odcinku powiemy.
Aha.
Natomiast jeżeli chodzi o podpalanie, to ten taki płomień to się knot nazywał i mówiło się, damy mu poczytać. A dlaczego poczytać?
A poczytać.
Bo jak się nie miało tego knota, to brało się gazetę i to była poronna prasa, którą się w taki rulon składało i trzeba było ją odpalić i tam do filtra.
No właśnie. Uważajcie. Tak. Dać mu poczytać.
Tak, tak, ale to filtr się omijało i
Bezpośrednio do turba. Tam było, żeby se zassał.
bezpośrednio od razu, tak, żeby zasał ciepłe powietrze.
I co najdziwniejsze, te turbiny wytrzymywały, że sobie gazetę zassały.
No jeden miał turbo, drugi nie miał, ale ten ogień zasał, ciepłe powietrze i jakoś poszło.
No, ale zassał. No. Kiedyś kierowca to był mechanik. Kierowca mechanik.
Tak, tak, to musiał.
Teraz już nie ma takiego czegoś, bo jest pomoc drogowa, która przyjeżdża. A kiedyś mechanik musiał sobie sam koło wymienić, zmienić dętkę, oponę i tak było.
I tak było. I tak było, no niestety.
No. I zawsze kierowca byli jednolicie ubrani. Mieli ładną tą taką, jak się to nazywa na głowie?
Uniform.
Uniform cały, czapkę, PKS.
Czapkę taką jak, no tak, tak, z PKS-em, miał marynarkę odpowiednią, tutaj miał znaczek PKS-u, tak, ale kończymy już ten program <laughs> i zapraszamy do następnego odcinka.
Tak, no, tak było. Kończymy, bo my jak się rozgadamy, to jest... Końca nie ma. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.